Nowy rok, starzy my.
Starzy my.
Witamy Was z Queenstown. Właśnie tu przylecieliśmy z Auckland i jak widzicie, krajobraz lekko się zmienił. Nie ma już miejskich zabudowań, a prawdziwa dzika przyroda, czyli właśnie po co przyjechaliśmy do Nowej Zelandii.
Na rozgrzewkę wybraliśmy się na pobliski szczyt Ben Lomond, na którego wspinaczka wyniosła 1500 metrów w pionie. Jednakże jest to tylko niewielki przedsmak przed fantastycznymi trekkingami, kajakowaniem po fiordach, a może także nutką sportów ekstremalnych, które czekają nas w najbliższych dniach. My już się nie możemy doczekać i zapraszamy Was na relację z Wyspy Południowej Nowej Zelandii.
I wish I knew the road to you. I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are. I wish I knew the road to you. I don't care how long, I won't stop trying. I wanna get where we belong.
Witajcie. Dzisiaj mamy pełen wrażeń napakowany dzień. Jednakże zanim wyruszymy na szlak, a później na kajakowanie po fiordzie, czeka nas śniadanie mistrzów Made by Ann.
Dokładnie dzisiaj szef kuchni serwuje jajeczniczkę w tortilli zapiekanej z serem, ewentualnie kilka komarów w ramach uzupełnienia białeczka.
Także posilamy się i ruszamy. Słuchajcie, pierwszy punkt to Jezioro Marian.
We had the shortest time, you had to go, but I'm just so happy I had you. The morning's near and still.
Posileni porządnym śniadaniem dotarliśmy do Parku Narodowego Fiordland, który słynie z niesamowitych górskich widoków wyrzeźbionych poprzez lodowiec. Po niespełna półtorej godziny trekkingu, po fantastycznym szlaku, który przypominał chłodne lasy deszczowe, dotarliśmy do tego oto zapierającego dech w piersiach jeziora Marian, a za chwilę ruszamy na 18 km kajakiem po fiordzie.
I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are. I wanna be right where you are.
Się bierze. Tu, tu, tu.
Okej, dobrze. Najazd tutaj z góry. Słuchajcie, Nowa Zelandia jest na tyle niesamowitym miejscem, że jej piękną urodę doceniać można nie tylko podczas pięknej pogody, ale ma też swoją niesamowitą aurę tajemniczości, kiedy pada deszcz oraz jest mgła. Wczoraj mieliśmy okazję się przekonać o tym podczas naszej wspinaczki szlakiem Routeburn, z którego highlightsy wrzucamy Wam właśnie teraz.
I wanna be right where you are.
Nie łaka łaka, tylko Wanaka. Witamy Was w przepięknej miejscowości położonej wokół tego cudownego jeziora, a za nami najsłynniejsze drzewo Nowej Zelandii. To drzewo doczekało się swojego fanpage'u i swojego hashtagu, tak więc my jako wierni fani przyjechaliśmy, aby zobaczyć to drzewo, a tak naprawdę również tą piękną okolicę. Tym razem z poziomu morza, ale za chwilę
Wybieramy się jak zwykle obejrzeć ją z odpowiednio wysokiego pułapu, a więc ruszamy na Roy's Peak, aby podziwiać piękno tego miejsca.
Podobno najpiękniejszy szlak, no to ruszamy.
I wanna be right where you are.
I wish I knew the road to you. I don't care how long, I won't stop trying. I wanna get where we belong.
Dzień dobry. Wstaliśmy dzisiaj po 5:00, żeby ruszyć jak najwcześniej na szlak. Oczywiście poranne obowiązki nas trochę wciągnęły, więc już jest przed 7:00, ale i tak jesteśmy prawie sami na szlaku.
A znajdujemy się w Parku Narodowym Góry Cooka, którą to widzicie za mną, inaczej zwaną Aoraki, czyli najwyższym szczytem Nowej Zelandii, położonym na wysokości ponad 3700 metrów nad poziomem morza, a my dzisiaj wchodzimy na górę Oliver, 2000 metrów nad poziomem morza, po to, aby lepiej przyjrzeć się temu olbrzymowi.
Już myślałam, że wchodzimy na Cooka.
<laughs> Innym razem.
A co nie? No dobra, dobra, ale też ładnie. No to ruszamy.
We had the shortest time, you had to go, but I'm just so happy I had you. The morning's near and still I can't tell you how I feel. Just another lonely day to get through. I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are.
Po 4 godzinach wspinaczki dotarliśmy w końcu na szczyt, a w nagrodę mamy piękny widok na lodowiec, majestatyczny Mount Cook, jeziora polodowcowe oraz lazurowe jezioro Pukaki tam w oddali. Czego chcieć więcej?
Wam Nową Zelandię od strony pięknych trekkingów i cudownej natury. Teraz pora na zdradzenie Wam, jak wygląda podróżowanie od kuchni. A jeżeli o kuchni mowa, zapraszamy Was do naszej kuchni. Właśnie tutaj znajdują się nasze zapasy. Teraz pora na sypialnię, ponieważ jest już 21, więc powoli układamy się do spania.
Nie powoli, to ja zajmuję pomarańczowy materac, mój jest.
<laughs> No dobrze, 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 to mi został żółty, więc układamy się do spania, a ukołysze nas ten piękny widok.
I won't stop trying. I wanna be right where you are.
Pora na pocztówkę z Nowej Zelandii. Niecałą godzinę drogi od Parku Narodowego Góry Cooka dotarliśmy tutaj, do miejsca o pięknej lazurowej wodzie, lawendzie i tym historycznym kościółku. Oraz jeszcze jedna rzecz, z czego słynie to miejsce.
Słynie ono z rezerwatu ciemnego nieba, a więc jest to specjalnie wygaszona strefa, gdzie znajduje się planetarium, a także prowadzone są obserwacje astronomiczne, gdyż jest to jedno z kilku miejsc na Ziemi, gdzie nasze niebo wygląda najpiękniej. I muszę Wam powiedzieć, chociaż ciężko to ująć na filmie, oglądając dzisiejsze niebo, cały czas po prostu mieliśmy zaparty dech w piersiach, nie mogliśmy się napatrzyć na te miliony gwiazd.
A to wszystko nad jeziorem Tekapo i też jesteśmy w miejscowości o tej samej nazwie. No to idziemy zwiedzać dalej.
I won't stop trying. I wanna be right where you are. I wanna be right where you are.
Czy mamy wystarczającą formę, jesteśmy dobrze wyposażeni i mamy doświadczenie w trekkingu po Nowej Zelandii, bo właśnie tego wymaga od nas dzisiejszy trekking. A gdzie idziemy?
Idziemy na Avalanche Peak, który swoją nazwę wziął stąd, iż bardzo często stąd w okresie zimowym i wiosennym schodzą lawiny. Jednakże jest to czerwiec i lipiec. Teraz mamy styczeń, a więc środek lata, nie ma tutaj ani grama śniegu. Czeka nas jedynie 1200 metrów podejścia na 3 km, a więc zapowiada się całkiem stromo, ale podobno mają to wynagrodzić piękne, panoramiczne widoki. A więc lecimy!
I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are. I wanna be right where you are.
Witajcie. Powoli zbierzamy się do końca naszej przygody po Wyspie Południowej Nowej Zelandii i dzisiaj po południu udajemy się na prom do Picton, skąd przedostaniemy się do Wellington, czyli stolicy znajdującej się na Wyspie Północnej. Jednakże zanim to nastąpi, po drodze wpadliśmy na chwilę do Parku Narodowego Jezior Nelsona i wybraliśmy się na krótki, około 3-4 godziny, jednakże bardzo przyjemny, lightowy trekking wokół góry Roberta. Podziwiamy piękne widoki na jezioro, spacerujemy wokół trawki, niczym po połoninach bieszczadzkich i cieszymy się cudowną pogodą.
I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are. I wanna be right where you are.
Tylko ramiona wtedy się bardziej.